Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj porozmawiamy sobie na naprawdę ciężki temat. Rasizm. Jak wiecie, ja nie toleruję wszelkich przejawów rasizmu. Rasizm jest sprzeczny istotowo z religią chrześcijańską, bowiem Bóg stworzył nas wszystkich równymi. W oczach Boga wszyscy są równi. Nieważne, czy czarni, biali, czy niebiescy. Proszę Państwa, niestety dzisiaj na świecie rasizm ma się całkiem dobrze. I jest to rasizm głęboko ukryty pod przykrywką pewnych ciekawych lewicowych ideologii. Zaczynając od zmian klimatu. Proszę Państwa, walki z AIDS. Proszę Państwa, posłuchajcie. My oszczędzamy klimat w Europie, bo jeździmy sobie Teslami i jesteśmy zadowoleni. Do Tesli potrzebny jest nam lit i kobalt. Gdzie się to wydobywa? Ano w Kongu, w Katandze. Tam tysiące czarnoskórych pracują jak niewolnicy w kopalni, aby wydobyć dla nas te drogocenne minerały, z których my korzystamy, budując sobie Teslę. I jesteśmy bardzo happy, prawda? Bo to, co się dzieje w Afryce, nas już nie obchodzi. To jest straszny, ale dobrze ukryty rasizm. Ukryty pod pozorem ochrony klimatu, lewicowej ideologii. Proszę Państwa, inny przejaw rasizmu. Walka z AIDS. Super. Fajna rzecz. Generalnie super. Tylko że tak. Głównym problemem w Afryce wcale nie jest AIDS. Jest malaria. Leki na malarię są bardzo tanie. Natomiast zachodnia Europa pompuje w Afrykę leki na AIDS, które są potwornie drogie. Jest to sposób na drenaż tamtych gospodarek z potrzebnych pieniędzy. Europa dba o to, i Big Pharma, i Ameryka, żeby Afryka była dalej biedna. To jest potworny rasizm. Poza tym dostarcza prezerwatywy, które jeszcze stymulują rozwiązłość, a wiadomo, że nie dają one stuprocentowej skuteczności. Także proszę Państwa, myślałem, że ponad 140 lat po zniesieniu niewolnictwa w Brazylii rasizmu już nie będzie. Po Martinie Lutherze Kingu rasizmu już nie będzie. Niestety rasizm istnieje i ma się całkiem dobrze. Proszę Państwa, jeżeli ktoś z Was został dotknięty jakimkolwiek przejawem rasizmu, zapraszam do mnie. Pomogę. Oczywiście brak rasizmu i sprzeciw wobec rasizmu nie ma nic wspólnego ze sprzeciwem wobec nielegalnej imigracji. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i pięknego, miłego życzę.